Bruno szedł w czwartym szeregu, trochę z prawej strony. Wolność! Krzyczał jeden z protestujących. Równość! Wołał drugi. Otworzyć Oderthor! Wrzasnął ktoś z przodu. Oderthor! Podchwycili obok. Oderthor! Wykrzykiwało kilka osób naraz. Tłum znalazł wspólne hasło. To chyba było Oderthor, odpowiedział Feldfebel. Ale co to oznacza? Słyszałeś kiedyś o cwergach? No, oczywiście, nawet u mnie, w Lauenburgu o nich mówili. Słyszałem różne opowieści o podziemnych bestiach, zakamuflowanych wrogach ludzi, władcach podziemi, skrytobójcach, małym pracowitym ludzie, trucicielach studni. A jak już przestałeś wierzyć w bajki, to czego się dowiedziałeś? O, że odkryli ich w Brassel i tu z nimi handlują. A potem król tego zakazał. Kiedy przyjechałem tutaj z oddziałem, powiedzieli nam, że to było zagrożenie dla państwa i że mamy uważać. Bo nie wszyscy przestrzegają zakazu, ale policja wcześniej czy później wszystkich wyłapie. To prawda, przez dziesięć lat policja osiągnęła ogromne sukcesy. Jeszcze tylko z pięćdziesiąt lat i może wyłapią wszystkich przemytników, a przynajmniej tych, którzy działają obecnie. Kurt spojrzał na swojego dowódcę. Czy on właśnie zakpił sobie z innej jednostki królestwa? Herr Feldfebel, właśnie przekraczają fosę, zaczął nieśmiało. Czy może... Nie, Kurt, nic nie robimy, odpowiedział spokojnie podoficer. Trzymamy się rozkazów. No nie patrz się tak, jestem pewny, że tutaj nie skręcą. Ale skąd ta pewność, Herr Feldfebel? Tak, mamy zapisane w rozkazach, odpowiedział, uśmiechając się pod wąsem. Tomasz Kocowski, Brassel. Doskonała książka, polecam. Wyobraźcie sobie, że we Wrocławiu, a właściwie pod Wrocławiem, żyją krasnoludy, cwergowie i są doskonali, jeżeli chodzi o nowoczesne technologie. Na ziemi, we Wrocławiu, żyją ludzie, którzy dostrzegają, że warto z takimi cwergami handlować. I tu zaczyna się cała akcja. Brassel, Tomasz Kocowski. Polecam. Wybitna powieść.